Witam! W dzisiejszym odcinku zrecenzujemy sobie grę pod tytułem Jenga Tetris. Jenga jest, Jenga jest to gra, którą chyba wszyscy z nas znają. Polega ona na wyciąganiu klocków z wysokiej wieży i doprowadzeniu do tego, żeby nie spadła. I to jest przedmiot yy, testowy yy, Tetris.
Tetris.
Yy, jest on od plus ośmiu lat i dla dwóch do, do trzech graczy lub więcej.
Dwóch.
W środku znajdziemy klocki i,
Ale to nie są, to nie jest taka zwykła Jenga, bo to nie są zwykłe klocki, jak widzicie. Klocki są nie dość, że kolorowe, to jeszcze mają różne kształty.
i kolor, kolorki, jej, kolorki.
Różne.
W zestawie mamy też instrukcję,
No, jak się gra i tutaj.
jak się gra i wszystkie klocki. Jak, jak można to ustawić?
No. Jak, jak można ustawić i jeszcze jest w różnych językach.
Masz.
O, tu jest na przykład ułóż wieżę, jak grać. I tu jest jak wygrać i dowiedz się więcej. Tak w instrukcji. No tylko tyle. No i, i może zbuduję taką wieżę, znaczy tak kawałek tej wieży, żeby pokazać.